No ja wyjeżdżam z parkingu, zostawiam trzy dechy i jeszcze krzyczysz, żeby ci nie przyjadą.
Widzisz?
No. Zwłaszcza córka. Remontu widziałem samochód, musiałem nocy we dwoje.
Nasza?
Nie. Tego.
O, to, to jest to rondo, widzicie?
Co robi pomniki.
O matko.
<laughs> A co się pcha? Zobaczcie, jak się wepcha. Ale jakie funkcjonalne. Tam droga do Capri, a tutaj Marina Piccola, a na Capri i Marina Grande. Cztery drogi. Będzie cofał. Będzie cofał.
Ale my będziemy wracać do tego busiku, prawda?
Jak proszę?
Będziemy wracać do tego busiku.
Nie.
A nie.
Proszę Państwa, zabieramy nasze rzeczy.